Możemy być zadowoleni, wyglądało to w miarę dobrze jak na ten czas, który, który dotąd ze sobą spędziliśmy, bo tak naprawdę był to tylko jeden trening, gdzie mogliśmy pograć w tym, w tym ustawieniu, więc cieszymy się już abstrahując od, od wyniku, bo oczywiście był dla nas bardzo dobry, ale cieszy przede wszystkim dobra gra.
Cieszę się, cieszę się, dzisiaj gra wyglądała dobrze, byliśmy zorganizowani, e, realizowaliśmy taktykę trenera, e, także takie rzeczy cieszą, bo myślę, że, że jeśli będziemy dobrze przygotowani do meczu i realizować to, co sobie założyliśmy, to przy naszych niemałych umiejętnościach jesteśmy w stanie walczyć z każdym. Bardzo się cieszę, że już po, już po, tak, już po dwóch treningach, po dwóch dniach tak naprawdę razem jesteśmy w stanie zagrać dobry mecz, także jestem optymistą.
You know, after a long uh, period without, uh, without the guys from the national team, we are uh, really happy, and I think the atmosphere inside, you saw that the guys they were uh, going nice together and show some emotions, and I think this is the, the way, you know. And uh, let's stay healthy and use these positive emotions for the beginning of the championship and uh, the whole, whole period that's gonna be quite tough with many games.
Z perspektywy zeszłego sezonu, patrząc na to, że sezon jest bardzo długi, intensywny, to naprawdę, naprawdę te zmiany bardzo się przydają i jeżeli chodzi o, o tą główną część sezonu, play-offy, no takie, takie zmiany mogą się okazać bardzo, bardzo pomocne, kiedy, kiedy pierwsza szóstka może odpocząć. Więc no cieszymy się z tej wygranej, cieszymy się, że, że wszyscy mogli być na boisku. No i na pewno to, ten, to zwycięstwo w tym turnieju, wyciągniemy z tego coś, coś pozytywnego, tym bardziej, że zaraz rusza liga, więc w pozytywnych humorach zaczniemy, zaczniemy ligę.
Z każdym dniem czujemy, że, że jesteśmy coraz bardziej gotowi, schodzimy z obciążeń na siłowni, więc ta, ta forma już ligowa, myślę, że, że dzisiaj pokazaliśmy, że, że, że będzie gotowa na, na, na pierwszy mecz i już nie możemy się doczekać pierwszego starcia.
W tym turnieju mieliśmy bardzo trudnych przeciwników, utytułowanych. Dla nas liczy się to, aby nasza forma rosła. Nie mieliśmy za dużo czasu, aby z chłopakami, którzy wrócili z kadry, potrenować. Ale pomimo tego, pomimo tego, że ten, ten okres nie był za duży, nasza gra wyglądała bardzo dobrze.